Witamy na kanale Taxi Spychu.
Asystentka.
Jak ma na imię asystentka?
Knea Wychaska.
Kornela Spychalska, czyli moja córeczka. Także witam na kanale Taxi Spychu. Długi weekend, końcóweczka, piękna pogoda, a Taxi Spychu chory. Także nie było grypy rok czasu, a specjalnie Taxi Spychu dla Was znalazł grypę. <coughs> Także mam nadzieję, że dam radę wieczorem, ale musicie, będziemy musieli wybaczyć na mój kaszel, bo mnie gardło rypie strasznie, ale dam radę. Słuchajcie, dwudziesta godzina, asystentka, proszę. piętnaście minut później zaczniemy quiz Szybkie szoty. Kto śledził nasz kanał w, w tygodniu, to wie, o co chodzi, a dla tych, co nie wiedzą, to jeszcze raz podpowiadam. Szybkie, szybkie strzały, szybkie szoty, czyli pytanie typu y, trzy państwa na literę P, trzy zawody na literę M, trzy stacje benzynowe w Polsce, po trzy rzeczy z różnych kategorii, proste, łatwe, nie wiem, trzy rzeczowniki na literę P, no takie tam różne rzeczy, mniej więcej każdy wie, o co chodzi, także zapraszam na godzinę dwudziestą. I oprócz tego, jak zawsze, promocja nowych, promocja kanałów. Jacek sześćdziesiąt sześć, Joanna Tam i Tu, Monika Ewa Peterson. Także do tych kanałów będzie pytanie za dwa punkty, jak zawsze. Do tego rzucę jeszcze dwa, takie dwa moje filmy, które też będą za dwa punkty. Szybkie szoty, jakieś trudniejsze szoty będą, będą, będą więcej punktowane. Także zapraszam na godzinę dwudziestą na pierwszy quiz już powyżej tysiąca subskrypcji. Jeszcze raz wszystkim dziękuję Wam za to, że pomogliście w tych tysiąca subskrypcji. I do zobaczenia wieczorem. Może zrobimy coś, może troszkę lepszą nagrodę zrobimy dzisiaj z tego, z tej okazji, a mm, losowanie nagród zrobimy dopiero w tygodniu, bo nie, nie starczyło nam czasu, bo tych komentarzy jest dość sporo, także na spokojnie będziemy od jutra komentarze spisywać do nagród i będziemy działać w tym tygodniu. Także pozdrawiamy, do zobaczenia wieczorem.